Po Dniu Dobra bardzo często można było usłyszeć zdanie mówiące, że szkoda, że ten Dzień Dobra jest tylko raz do roku. W zeszłym roku wymyśliłem, że będziemy celebrowali ten Dzień Dobra jeszcze przez tydzień, obchodząc dobry tydzień, a w tym roku pomysł jest nieco inny. Przez kolejnych dwanaście miesięcy w każdym miesiącu będzie taki swoisty Dzień Dobra, czyli pewna dobra propozycja dla Ciebie, dla każdego, kto teraz mnie słucha, ogląda, kto obserwuje naszą stronę, ponieważ z tamtego miejsca będzie można dowiedzieć się o inicjatywie, jakiejś dobrej inicjatywie w danym miesiącu. Kwiecień mamy już za sobą. W maju powiem, że czekają na Państwa dobre warsztaty. W czerwcu będzie coś dobrego dla najmłodszych, w lipcu i w sierpniu również. A od września także mamy kilka pomysłów. Zatem niech ten Dzień Dobra przypomina nam się każdego miesiąca, abyśmy znów mogli doczekać się kolejnego już Dnia Dobra, czwartego na Strzeszynie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Więc śledźcie nas, obserwujcie, udostępniajcie i chcemy tym dobrem dzielić się ze wszystkimi.